Siema, tutaj BOBER, to jest 21 odcinek serii Ark Nocturnalny. Dzisiaj jestem sam i w tym odcinku oswajamy Araneo. Jest specjalny odcinek z okazji Halloween. Z tego życzę wam z okazji Halloween. Możecie napisać w komentarzu, czy idziecie na cukierki, czy nie. Ja nie idę. Dobra, i tak a propos, w ostatnim odcinku chciałem podać nazwę dla Tek Parazaura, dwóch Tek Parazaurów i Stegozaura. Teraz na ekranie wam się te nazwy wyświetlą. Dobra. Nie przedłużajmy i lecimy oswoić tego pająka. Ze sobą potrzeba, musimy wziąć bug repellent, żeby nam wiadomo nic nie zrobić, zgniłe mięso, bo on tymi się żywi, no i no. Zróbmy w ogóle siodło dla pająka. I weźmy sobie Ghillie Armor, będzie lepiej, bo jest mniejsza szansa, że nas zauważy. Tym bardziej. Weźmy sobie ten Ghillie Armor. Zróbmy coś takiego. Dobra, gdzie jest pterodaktyl? Dobra, no i lecimy właśnie do jaskini oswoić tego pająka z okazji Halloween. Ta jaskinia jest gdzieś tam. To jest pierwsza jaskinia. A i tak a propos, niedługo będziemy się już przeprowadzać do nowego miejsca. Możecie obstawiać, gdzie się przeprowadzimy. Wiem, że to jest bardzo trudne, ale chociaż nie no. Chociaż w sumie dobra, nieważne. Mam nadzieję, że oswoimy tylko pająka. Chciałbym bardzo oswoić pająka, a co dopiero na maksymalnym levelu. Pająk ja nigdy nie, oswoiłem już kiedyś pająka, ale tylko raz też, bo no. Z tego co pamiętam, to się oswajało go tak. Kurde, w ogóle tu trzeba uważać. Bo tutaj są takie trodony, raptory. Żeby tylko się nic nie stało zaraz z moim pterodaktylem. Jakieś trodony śmieszne mnie zaatakowały. Dobra, jeden umarł. Pyk, kolejny umarł. Tu jest trodon na 116, co jest? Jaki OP trodon. Dobra. No, umrzyj, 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 dedaj, dedaj. Dawaj. Dobra, uleczymy trochę pterodaktyla i wchodzimy do jaskini. Może być trochę laga, więc sorry, będzie za laga jak będzie. A na pewno będzie.
Czekaj, gdzie ta jaskinia była? Ej, no gdzie ta jaskinia? Pominąłem już ją na pewno. No gdzieś tu. O, gdzieś tu coś takiego tu. O, jest! Bo to jej się światło pali. Dobra. To chowamy to do Pokebola. I go! No i wchodzimy do jaskini. Boję się szczerze wejść. Bo akurat się Dodorex zrespił, serio? Dobra, nieważne. Boję się trochę wejść, ale wchodzimy. Uwaga, teraz będzie lag. Dobra, jesteśmy już po lagu. Trzeba uważać bardzo. Szczerze już odpalimy sobie bak. Albo nie, jeszcze nie odpalamy bug repelanta, pójdziemy trochę w głąb. Bo tutaj się jeszcze nic nie może zrespić, z tego co wiem. Jeszcze się nie może zrespić, ale zaraz będzie już się mogło szczerze się... Patrzeć trzeba na sufity. Pamiętajcie, że jak jesteście w jaskiniach, to patrzcie na sufity. Bo mogą być megalanie. Na przykład tu. To sobie nie zobaczysz, czy... Nie wiem. O tym mówię. I ona ma 1900 życia. One mnie zaatakują, zgadłem? Lepiej prędzej czy później je zabić, no i no. Dobra, to robimy teraz cięcie i się widzimy, jak już zabiję. Już po przerwie zabiję te megalanie. I trzeba właśnie oswoić tego Araneo. Właśnie. Jest! Ej, słuchajcie. Znalazłem Araneo na 120. Oswajamy je.
Idealnie, Araneo na 120. Pięknie, widzowie. A tak coś czułem, że już nie znajdę na 120. Już może jeść? Za sekundę pewnie. Dobra, widzowie. No, za ile on będzie jadł? To będzie perfekcyjne oswojenie. Bo tego pana nie da się inaczej oswoić perfekcyjnie. No, najlepiej się oswaja zgniłym mięsem gościa, najmniej tymi kiblesami właśnie. Jego akurat jak chcecie oswoić pająka, to trzeba mieć tak. Polecam oczywiście Gilisuta, bak repelanta, no i zgniłe mięso. Szybko się go oswoi. Akurat. Serio on się szybko oswoi. Bo mu tak szybko głód spada. I oczywiście też pokażę wam, jak on działa, co on robi, jakie ma zdolności. Już stracił jeden level pewnie. Bo nie da się pająka oswoić tak, żeby nie stracił na maksymalnym levelu kilka leveli. A i możecie mi napisać też w komentarzach, jak mieć na przykład dinozaury na większym niż 120 na The Island. Czy się da, czy nie da bez modów. I bez zmieniania czegoś w ustawieniach. Chętnie zobaczę, bo bym chciał trochę większy niż 120, na przykład takie 200 na dziko, jakby się dało. Jak się da, to chętnie bym ten, bo nie wiem, no. Zawsze miałem maksymalnie na 120 i nie wiem, jak zrobić tak, żeby były większe. Bo na przykład na Ragnaroku to wiem, bo tam na Ragnaroku to mam na 200 któryś czy coś. A na The Island właśnie nie wiem, no. Dobra. Zaraz się oswoję, już dwa levele stracił. Obstawiam, że jeszcze straci tak z 3. Przed ten 6, 3.
Tylko ja się obawiam, że jak oswoję tego Araneo, to zacznę go bić. Ile on ma życia? 570. 210. Kolory nam się trafiły takie? To tak zobaczycie. Ej, ładne kolory. Dobra. Ej, no powiedzcie, że mogę już dać, o. No to się w sumie zaraz się oswoi. O, już jest ready to eat. A po oswojeniu ciekawe, czy on będzie jadł też zgniłe mięso tylko, czy zwykłe? Mi się wydaje, że zwykłe. Jakie on ma w ogóle statystyki? On ma tak. Bardzo słabo, 250 staminy, a to jest pająk, on nie jest, no. Mało damage'a, mało życia. Ciekawe, czy nam się pająk przyda kiedyś. Czy nie, do czegoś? Pewnie tak. I to jest samiec 120. I też przypominam, że fajnie by było też znaleźć samicę na 120. Ale to już znajdziemy. Jak pójdziemy sobie do kopalni, nagram odcinek z tej kopalni, to będzie już wtedy Domir z nami. To wtedy, jak znajdziemy, weźmiemy ze sobą Boger, to też zgniłe mięso i gilisuty, bo jak znajdziemy jakiegoś pająka na 120 samicę, to sobie oswoimy. Ej, w sumie nie, dobra, jest jeszcze szansa, bo jeszcze dwa zgniłe mięso muszę mu dać, tylko trzeba teraz uważać. Dam mu te zgniłe mięso. To te pająki nie zaczną go bić przypadkiem? Boję się, że te pająki zaczną go bić. Co jest? Co tu się odwala? Wiedziałem, że zaatakują go. Dobra, to się widzimy, jak dolecę do bazy. Już po cięciu. Mam już tego pająka. Weźmiemy sobie tego pająka. O tu będą takie nie halloweenowe.
Ma chorobę. Jakąś pokroniczną, nie wiem. Dobra, dajemy na niego siodło. Oj, ja nie mogę na nim jeździć przez to, że ma tą chorobę. Dobra, i wiadomo, nazwa dla niego w komentarzach. Piszcie nazwę dla niego w komentarzach. To jest jakby co to chłopak. Jeśli no mężczyzna, chłopak, no. Jak ktoś chce mieć pająka, no to nazwę w komentarzach dla niego. Dobra, po drodze jeszcze zebrałem jakieś ciasto, było. W rzucie. Włóżmy sobie te zgniłe mięso. Weźmy sobie to. I zabiłem dwie megalanie, to mam jeszcze z nich takie coś. Weźmy sobie tego mojego zwykłego chitynowego seta. Sobie odłóżmy tą zbrojkę. Dobra, no i mamy już chityny, to będę musiał sobie zebrać. Zobaczymy tego pajączka, co on je. Bo on ma jeszcze chorobę, czy już nie ma? Ma. Jeszcze tylko mięsko. No to zaraz się dla niego skończy choroba, dobra. To jeszcze sobie zróbmy takie coś. Zobaczmy sobie kociołek. Nie mogę nic zrobić. Czemu? Na przykład tańce jakiegoś czy coś. O, to chciałem zrobić. Brakuje mi dwóch nagrobków i dyni. To już sobie poza odcinkiem zrobimy. Dobra. To jeszcze w tym odcinku halloweenowym specjalnym. Dobra, weźmy sobie to, odłóżmy. To również. Mam siodło na giga, to i to już odblokowane. Już 96 level mam. To mi się jeszcze nie przyda. Na razie. Dobra, nie wiem. To napiszcie mi w komentarzach nazwę dla tego pająka chłopaka. I napiszcie, jak mieć większy level niż 120 na The Island, na dziko. Dobra, a teraz tak. Co miałem zrobić? Pogrindować itemy na bazę, dobra. To dzisiaj już trochę pogrindujemy itemy, bo niedługo już będzie przeprowadzka, no i do nowej bazy to weźmy sobie tego stegozaura, Kukiego. Czekaj, bo on ma różne tryby.
I Sharpened Plate. Tak się... W ogóle stegozaur jest trochę wolny, bym powiedział, ale no... Jak zbiera jagódki. Lepiej niż na pewno ten Triceratops. O, przy okazji się dynki zrespiły. 3. To jeszcze może w tym odcinku chibi zrobimy, jak jeszcze nagrobek się zrespi. Fajnie by było. Jest fajnie, bo on może tak. Idziesz sobie jedną machasz stronę, drugą stronę. Tą stronę, chociaż jak chcę zbierać coś. A ja to biorę sobie heavy plate. A nie, to wtedy on mało zbiera. Sharpened plate. Zbiera sharpened. Jest jeszcze hardened plate. I tym zbiera... Ile? Tym w ogóle coś zbiera. Chyba tym nic nie zbiera. Tak, tym nic. Czyli ten jest do zbierania. Dobra, jeszcze się zrespił ten pan tu. Ja jeszcze wiadomo, te jagódki. Ja mu zostaw coś takiego zrobimy. On też dużo słomy zbiera. Więc jest taki do słomy zbierania. Do drewna niekoniecznie. Do drewna to jest bober dobry. I Therizino chyba. Zobaczymy, ile zada takiemu. Dużo! To jest do ataku. To jest spoko. To jest też spoko do zbierania właśnie. Dużo jagódek zbiera strasznie. Co machasz raz tą stronę, raz tamtą. No. Na przykład takie... O. O niego... Nie, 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 nie. Też słomy dużo zebraliśmy nim. To są śmieci. Lewa, prawa. Pięknie. Lewa, prawa, lewa, prawa. Lewa, prawa. Wszystko w wagę u niego oczywiście. Lecimy.
Dobra, szczerze najszybciej będzie, jak zrobimy coś takiego. Czekaj, bo przecież dojdę, nim to minie. Wiek. Dobra, szczerze ja też najszybciej, no nie biegam, ale trudno. Dobra. O nie, bo to kostium się wtedy wyrzuci. To zaraz pójdziemy po kostium jego. To nie przemyślałem tego. Cała słoma. Dyr. 2000 prawie narkoberki. Berek. Pięknie. To teraz polecimy jeszcze pod jego kostium, nie powiem. O tu. O i nagrobek się zrespił, fajnie. Jeden. O nie, czekajcie, mi teraz starczy na te chibi, jak tak to świetnie. Oj. Jeden nagrobek, jedna dynia. A nie, dynię już mam. Nagrobka nie mam. Bądź kościane. Kurde, nie mam skina na kościanego Rexa chyba. Niestety, a więc no słabo. A więc chcę jeszcze sobie zabić tego Rexa kościanego chociaż. Event się chyba 2 listopada kończy. Co? Ej, czekajcie, jest cały metal. Może gdzieś tu włożyłem? Niemożliwe. Czekajcie, jest ten... Kurde. Może ja nie wypakowałem z kogoś. Tego metalu. O, dobra, już nie ma choroby ten pająk. To tak. Na nim jeździć tak średnio. O, ale fajnie wygląda.
Pięknie. To tak, pod lewy przycisk taki pająk ma takie ugryzienie tymi swoimi tymi hakami. Pod prawy przycisk. O! Spider-Man. <laughs> Daleko on tymi strzela? A daleko, ty może trafię tego parazaura. Chyba nie. Aż tak parazaura to nie. Dobra, i to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, suba, napiszcie komentarz, nazwę dla tego pana. No i to. I wbijcie na Discorda, link w opisie. Dobra, i to było na tyle. Siema.